Cześć, tu Marcin z Testing Board Games
I Zosia.
i zaraz przeprowadzimy przykładową rozgrywkę w grę boop kocie przepychanki. Start. Zaczynamy rozgrywkę. Zosia, pierwsza ruch robisz. Kotka wystaw na kołderkę. Bach. I teraz mój ruch. Pach i boop. Przesunięty.
I twój też.
O nie. I jeszcze twój. O, też się bupnął. I kolejny. Pach. Bup i leci. I staramy się ułożyć. A, zleciał bupnięty kotek. I teraz mój. Też cię bupnie. I teraz Zosia, zobacz, możesz tutaj położyć, żeby mieć trzy koty w rzędzie i wymienić na duże kotki. Małe kotki na duże, jeżeli tu położysz. Tak, nie możesz przesunąć. Mojego odbupowujesz. I ściągasz trzy, idą poza twoją pulę i wymieniasz je na trzy duże koty. I teraz ja. I ja widzę, że też mogę tak zrobić sobie. Trzy schodzą poza i dobieram do swojej puli trzy duże. Teraz twój ruch.
Hmm. Tutaj dam.
I ja sobie pach, bup. Kotek wraca, duży przesunięty. I teraz walczymy, żeby nam się udało trzy w rzędzie albo na skos duże koty zrobić.
Boa.
Pach. O nie, duży kot zleciał, ale swojego też przepychasz. Bardzo dobrze. Ja teraz sobie małym położę. Mały nie może przepchnąć dużego. Bardzo dobrze. I, i, i. Tak, pach. I masz, trzymamy trzy w rzędzie. Duży też schodzi, wraca do ciebie, a tamte dwa wymieniasz na duże koty do swojej puli. I zrobię sobie tak. Pach. Raz, raz. I duże też przepychasz, bo dużego położyłeś. Tak, tak. I jeszcze jeden. I bardzo dobrze. Ja sobie teraz pach i mam trzy kotki. I one schodzą. Wymieniam je na trzy duże, które idą do mojej puli. Teraz ty, Zosia, kurczaki. O! I bupnął się. Pach.
Aż.
To dalej, a twój spada. I, i, i. Ja może sobie tak zrobię.
A ty...
Nie, swojego bierzesz nowego.
A nie muszę właśnie.
Musisz teraz tak ułożyć. Odpycha. Odpychajmy się i mojego nie odepchnie, bo jest zablokowany przez twojego. Okej, co ja teraz robię? Pach, pach i pach. Bup, bup. I mój kotek zleciał i wraca do mnie.
Hmm.
Dobrze, dobrze, panie Bobrze, to ja sobie zrobię tak i moje schodzą. Dwa duże wracają do mojej puli, a mały jest wymieniany na dużego.
Hmm.
Teraz twój ruch. Bardzo dobrze, masz linię trzech, czyli małe schodzą poza. Duży wraca do twojej puli i ten mały wymieniamy na dwa duże. I teraz mój ruch. To ja zrobię może sobie tak. To jest tutaj. I tutaj jeszcze swojego przepychasz. I teraz jest niebezpiecznie, bo tutaj możesz już wygrać, więc ja zrobię sobie tak. Pach. I swojego też przepychasz. Półkoś. Bardzo dobrze. Fiu, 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 fiu. I, i, i. I ja sobie tak. Pach, pach. I wygrałaś, bo masz trzy duże koty wszędzie.
Wygrałem. Haha.
O kurczaki, a raczej kociaki. <laughs> Dobrze, to dziękujemy za grę i za uwagę. Tak wyglądała przykładowa rozgrywka w grę Boop, kocie przepychanki.